Ostatnio rozmawiałem z moimi nauczycielami w szkole i tak doszliśmy do pewnego wniosku, że młodzi ludzie, nie wszyscy oczywiście, może nie chcę generalizować, ale często tak jest, że dużo osób nie wie, czego chce, co będzie robić później, jakie ma plany na przyszłość, szczególnie jeśli chodzi o tych młodszych, kim chcą być. I to jest pewna przeszkoda nawet w szkole, bo jeżeli nie wiem, co chcę osiągnąć, no to nie mam motywacji do tego, żeby się uczyć chociażby, żeby dobre wyniki osiągać, żeby kimś zostać po prostu. Dlaczego o tym mówię? Bo Pan Jezus, przychodząc na świat, jakby daje nam jasny sygnał, dokąd my zmierzamy, kim jesteśmy, gdzie jest nasz cel. I dzisiaj w Ewangelii słyszymy, że dokładnie tego trędowatego pyta, co chcesz, żebym ci uczynił. Ja muszę wiedzieć, czego pragnę, co jest moim zadaniem, dokąd zmierzam, czego chcę od Pana Jezusa.